Cześć, a dzisiaj pokażę Tobie mega fajny, prosty i przede wszystkim skuteczny sposób na obieranie pistacji. Jeżeli macie czasem tak, że po prostu po obieraniu pistacji bolą Was palce, bolą Was paznokcie, no to to po prostu wynika z tego, że robicie to w nieodpowiedni sposób, w sposób ręczny, tak? Po prostu obieracie takie pistacje dłoniami, no i wtedy może też tak po prostu bywać, że bolą Was te paznokcie, bolą Was te palce, no ale jest na to właśnie taki sposób, że bierzemy sobie najpierw jakąś pistację, ważne, żeby tutaj było lekkie wybrzuszenie i w miarę krótka była ta pierwsza pistacja, którą obierzecie. No i po obraniu takiej pistacji bierzecie sobie skorupkę z tejże pistacji, no i możecie ją wykorzystać właśnie do podważania kolejnych skorupek. A działa to w ten sposób, że bierzemy sobie właśnie tę skorupkę, wsadzamy sobie tutaj na przykład do góry, prawda, w tę przestrzeń od pistacji, no i po prostu, że tak powiem, ciągniemy to do góry, tak? No i po pociągnięciu do góry, jak sami widzicie, bardzo łatwo ta pistacja tutaj została obrana i w ten sposób nie uszkadzacie sobie palców, nie uszkadzacie sobie paznokci i bardzo prosto możecie właśnie pozbyć się tych skorupek i przygotować sobie pistacje do jedzenia, tak? Oczywiście też pamiętajcie, że takie pistacje czasami można znaleźć w sklepach spożywczych po prostu bez skorupek, już po prostu zwyczajnie obrane, dlatego tutaj warto o tym wiedzieć, warto o tym wszystkim pamiętać. A zatem to jest ten sposób, o którym mówiłem. Ja jestem ciekaw waszych spostrzeżeń, napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie na temat tego sposobu, być może macie jakieś inne. A tymczasem to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.